Hej!
Chcę coś zjeść.
<laughs> To jest sklep jubilerski, nie jadłodajnia. Wynoś się stąd.
Ale może mógłbyś dać mi jakieś drobne na batona? Od dwóch dni nic nie jadłam.
Dwa dni. Dobrze, poczekaj. <laughs> Ale masz minę? Zmywaj się stąd.
Więc spójrz na swoją.
Nie!
Musisz za to zapłacić.
Puść mnie, frajerze.
Szefie, ta dziewczyna ukradła naszyjnik ze sklepu.
Zdajesz sobie sprawę, czyj to jest sklep?
Tak, tato.
Samantha. No nie. Ile jeszcze razy zamierzasz to robić? Co ty sobie wyobrażasz?
Ja tylko dobrze się bawię.
Kiedy wreszcie docenisz to wszystko, co ci dałem?
Co takiego mi dałeś? Te błyskotki? Gdy mama umierała, nie zrobiłeś nic.
Więc chcesz być wolna.
Tak. Nie rozumiesz?
Zniknij z mojego życia.
Szefie, odwieźć ją do domu?
Nie. Od teraz niech radzi sobie sama.
Wreszcie odzyskałam wolność. Przynajmniej tak myślałam, dopóki nie zostałam zakładniczką. Jestem Samantha i chciałam przeżyć własną historię miłosną. Dziewczyny, zróbmy dziś coś wielkiego. Może ukradniemy jakiś samochód i pojedziemy nim do Palm Springs?
To lekka przesada. Opamiętaj się, dobrze?
Czemu jesteś taką sztywniarą?
Sam. Serio chcesz pójść za kratki? Bo my nie. No raczej. Nam tatusiowie nie pomogą.
Masakra. Myślę, że naprawdę straszne z was nudziary. Więc nie to nie. Gdzie ja jestem?
Ej ty.
Co? Znamy się? Hej! Niech mi ktoś pomoże! Hej, pomóżcie mi!
A, o! A!
Zadarłeś z niewłaściwą osobą!
To nie był zwykły opryszek. Ktoś celowo na mnie polował. Ogarnął mnie strach. Co? Zejdź mi z drogi, frajerze. Gdzie jest mój ojciec?
Jeżeli zrobisz jeszcze krok, użyję siły. Już tutaj nie mieszkasz.
Co? Tato!
Dobra, możesz ją wpuścić. Po co przyszłaś?
Tato, ktoś chyba mnie śledzi, boję się.
To cena wolności. Zamknij drzwi.
Nie! Proszę, nie wyrzucaj mnie. Zrobię, co tylko zechcesz.
Wpuszczę cię, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Tak czy nie?
Tak.
Od teraz będziesz przez cały czas pod nadzorem Edwarda.
Tego frajera?
To jest mój warunek.
Zgoda.
Wyjeżdżam dzisiaj w podróż służbową. Zaprowadź ją pod prysznic. Tej wolność czuć na odległość.
Luzuj, frajerze. Okej, panie ochroniarzu, czas na shopping.
Zapomnij.
Co?
To moja decyzja. Nigdzie dziś nie pojedziesz. Zostajesz w domu.
Czy ja wyglądam na Britney Spears? Muszę iść na basen i na paznokcie.
Popływaj w domu.
Okej, w porządku. Ale najbardziej lubię pływać nago. Nie przeszkadza ci to? Nie obawiasz się, że ktoś mnie porwie?
Jedyną osobą, której się boję, jesteś ty.
Co?
Sama siebie pogrążasz. Masz pieniądze, możliwości, masz wszystko. I chcesz to zaprzepaścić? Włóż to na siebie.
W przeciwieństwie do ojca, on nie okazywał mi współczucia. To było paraliżujące. Stałam się więźniem we własnym domu.
Dobry.
A on zachowywał się nieznośnie.
Edward! Edward! Eddie! Eddie! Eddie!
Samanto?
Pójdziemy na spacer?
Nie.
Więc może wyskoczymy do baru? Spotkam się z kumplami.
Nie myśl nawet o żadnej imprezie.
Dobrze, zostańmy. Hm, zadarłeś z niewłaściwą osobą. Hej! Co ty wyprawiasz?
No weź, serio?
Orety!
Chyba sobie żartujesz.
Dobra. Wchodźcie, wchodźcie! Hej, zapraszam. <laughs> Tak. Skoro nie mogłam pójść na imprezę, to ona przyszła do mnie.
Hej, hej, nie, dzięki, nie piję.
E, prawdopodobnie w kuchni. Zobacz w kuchni, tam w kuchni znajdziesz.
Zdejmij te buty, te meble sporo kosztowały.
Gdzie jest muza?
Odłóż te szklanki, były bardzo drogie.
Wszyscy tu dotarli. W porządku. Hej! Co ty wyprawiasz?
Wszyscy wynocha stąd! Już!
Hej, stary, wrzuć na luz. Dziewczyna chce się zabawić.
Okej, dzięki.
Zabierz te łapy.
Co? To mój chłopak. Chodźmy do mojego pokoju. Czemu nic nie mówisz? I co to za mina? Jesteś zazdrosny? Może wyjdź na zewnątrz i pilnuj drzwi? Hej, no chodź. <laughs> Szybko. Widziałeś jego minę? <laughs> Ale się wkurzył. <laughs> Orety. <laughs>
Więc?
Co? O, jasne, tak. Możesz, możesz tu zostać piętnaście minut, a potem zejdziesz na dół.
Myślałaś, że możesz mnie tak wykorzystać?
Co?
Nie, skarbie, to nie ze mną te numery.
Co ty wyprawiasz? Żartujesz?
No weź, daj spokój.
Przestań! Zostaw mnie! Będę krzyczeć!
Dlaczego? Chciałaś odetchnąć od ochroniarza, więc się baw.
Nie zapomniałeś się przypadkiem?
Jesteś zwykłym cieciem.
Jeśli ci ludzie nie wyjdą stąd za kwadrans, dzwonię na policję.
Spokojnie. Spokojnie. Wszystko w porządku. Jestem przy tobie.
Kiedy usiadł przy mnie, czułam się bezpieczna. Czułam, jakby nie chciał mnie oddać nikomu. Chciałam, żeby przy mnie został. Dopóki się nie obudziłam. Jest wodnikiem. Miał to samo zdjęcie. To on był nieznajomym, który mnie śledził. Człowiek, w którym się zakochałam.
Hej.
Hej.
Jak się czujesz?
Chcę ci podziękować za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Teraz już wiem, że to ty mnie śledziłeś. Musiałam go zatrzymać do powrotu ojca. Tutaj. Nie, nie! Rety, co ja zrobiłam? Odepchnęłam wszystkich, a teraz, gdy miałam kłopoty, nie było przy mnie nikogo. Tato, tato, kocham cię, wybacz mi, proszę. Proszę, wybacz mi, wybacz. Proszę cię. Tata? Ale jak to?
Nie dałaś mi wyboru. Wiesz? Doprowadzałaś mnie do szaleństwa. Co niby miałem zrobić?
Naprawdę nie masz pojęcia, jakie to trudne.
Rozumiem cię. Jesteś moją jedyną córką. I musiałem cię jakoś powstrzymać. Choć pewnie mnie nienawidzisz.
Nie. To nieprawda. Bo sprawiłeś, że jestem lepszą osobą. I dzielnie znosiłeś mój okropny charakter.
Przepraszam pana.
Jesteś zwolniony. Spanie z nią nie było w zakresie twoich obowiązków.
Ja jej nie dotknąłem.
Tak, zwolnij go.
W porządku.
Chyba rozumiem. Zostawię was.
Więc nie będziesz już moim ochroniarzem? Może zjemy coś razem?
Czemu ja?
Jesteś dla mnie ważny. I sprawiłeś, że jestem lepsza. W tamtej chwili zrozumiałam, że jedyną rzeczą, która nigdy nie wpędzi cię w kłopoty, jest miłość. I kiedy to zrozumiesz, już nigdy nie będziesz samotny.